Cześć siemanko, z tej strony QuaKRI. Z tego miejsca zaczynamy nową serię na moim kanale. Ta seria będzie polegać na tym, że jesteśmy na wyspie i wokół nas jest aż dwanaście wysp, które musimy odwiedzić. Niektóre naprawdę są epickie. I naszym celem w tej serii będzie zabić Smoka Endu, Withera i zbudować naprawdę kilka bardzo fajnych projektów. Ogólnie Ender Dragon oraz Wither y, czeka na nas na takiej, na bardzo dużej wyspie, która jest bardzo daleko od spawnu, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Witam Was w Minecraft. Dobra, my już jesteśmy na wyspie początkowej. Tutaj my jesteśmy, a na tej wyspie y, jest Ender Dragon, Wither oraz y, Creeper, ten strzelony piorunem, ten naładowany Creeper po prostu. Przydałoby się drewno zebrać. Myślę, że ciepło przyjmiecie tą serię. Najpierw musimy kobla zebrać. To będzie najważniejsze. Dobra. Jeszcze jedno to sobie zbiorę. Yy, można powiedzieć tak na start, na pięć łapek w górę będzie os-, kolejny odcinek z tego, z tej serii. Kurde, tu już jest koniec mapy. Dobra, to lepiej dirtem. Niech będzie. A siekierkę zrobię. Dobra, świnkę na razie zostawię. Tu jest dziura. Hops. Um, wo, po co ja się kopałem w dół? Tu, tu jest przecież stone. Tam z tego co widziałem, yy, patrzyłem na tych przebitkach, wy też widzieliście, są te szkielety, ale nie wiem, do czego one będą mi potrzebne, może coś tam się kryje, jakaś skrzynka i one tego chronią. Na pewno tam będzie się y, dobrze dostać. Będziemy mieć jedzonko, więc tam y, na pewno będziemy musieli się dostać. No, na razie wykopiemy podstawowe surowce, takie jak węgiel.
Myślałem, że tylko jedno będzie X D. No trzy, nie najgorzej, nie najgorzej. Tutaj do lawy wpadłem w ogóle. Za każdym razem jak umrę yy, w tej serii będzie wam się pokazywał taki licznik, yy, ile razy już umarłem. Tutaj w ogóle są te, dużo rud. Tam na dole są diamenty. Do końca nie wiem, jakie zbiorę. A nie, w sumie wleję wodę i no, no w sumie do, do tego, do zrobienia. Mi się wydaje. Właśnie, będziemy mieć kobla, kobra, co? Kob... Będziemy mieć dużo kobla, bo tu jest woda i lawa, więc... I akurat mamy na ten. To jest przemyślane dość chyba. Dobra, jeszcze jedno. Pyk. Dobra. Mamy wiaderko. Dwa, trzy, cztery się w sumie przyda. Teraz wykopię tutaj ten. Tylko żeby tego nie zepsuć. Bo wtedy... Nie no, ja tak dawno grałem jakiekolwiek te... Nie wiem, skyblocki lub tego typu rzeczy. Właśnie, bo to tu musi być. No, już bym zepsuł. Skoczę. O, mam. Dobra, działa. O kurde, zapomniałem. Zapomniałem tego ten zostawić, nie? Dobra. Tylko nie mamy jedzonka, ty, właśnie. To ja może nie będę ten. Nie, w sumie powinniśmy mieć. Tylko powiedziałbym, że problem z wodą. A nie, przecież to da, dwa w jednym może być. Dobra, to ja robię dwa w jednym. Dobra. Dwa w jednym. Dobra. O. Za, za ten, nie? No, powinno wystarczyć już chyba. No, nawet jedno za dużo. Ja to sobie zrobię tak o. <laughs> Dobra. O, to jest dużo i... Dobra, ja się w sumie tutaj spróbuję podbudować, nie? Czy tak z trzech bloków brakuje?
Sobie sam to wykopię.
O. Dobra, jesteśmy tutaj na tej wyspie. Tam jest jakaś polana. Bo jest noc. Zaraz będzie. A ja nie mam łóżka, tak można by powiedzieć. W ogóle możemy zrobić tak, yy, czy można było wprowadzić taką zasadę, yy, że w ogóle cały czas jest dzień, że w ogóle się noc nie robi, bo to było całkiem spoko, mi się wydaje. Pod tym względem, żeby było fajne T T, fajne nagranie, żeby nie było ciemno, tylko cały czas jasno. Znaczy dopóki byśmy łóżka nie mieli, bo co wy na to? Napiszcie w komentarzach po prostu. Ładniej by był po prostu yy, nagranie by wyglądało, nie? No tak to w ciemności to tak średnio. A schodzimy. Dobra. Tam w ogóle co jest? Są tylko jakieś te... Tylko brzuski są i tak naprawdę to wszystko. Panie. O! Nasionko. To kolejne. Sobie już je gdzieś tutaj posadzę. No może nie tu. Tak tutaj. Tutaj... Nie, tutaj będzie taki domek nasz stał. O, w tym miejscu dokładnie. Jak zrobimy. A tutaj będzie takie bardziej pod jakieś tam drzewka, tutaj koblarkę, jakieś rośliny i tak dalej, nie? Dobra, ja tutaj sobie to włożę do przepalania. No i chyba pójdę tam, mi się wydaje. W sumie nie wiem, jak my dojdziemy do tego, tego. Tam, do tej dużej areny. To jest tak daleko. Zobaczcie, że stąd dotąd to jest tyle, nie? To jest tyle. No to stąd do tamtąd, no to będzie z pięć razy więcej, więc tyle bloczków będzie trzeba. Dobra, mamy W sumie sporo. Ale na razie tak długo, tak du- o, zapomniałem. Tak dużo nie będę robił. Na razie tylko tam chcemy się dobudować. I dlaczego półpłytkami? To dlatego, że półpłytek z trzech bloków zwykłych dostajemy cztery półpłytki. Znaczy półpłytki, półbloki. Dlatego to jest takie zaoszczędzenie. Dobra, już całymi blokami się podbudujemy do końca. W sumie nie będę marnował, to wykopię. Normalnie. Co tutaj mamy? Kwiatki. Drzewa. No i to wszystko w sumie. Nie wiem, czy się opłacało. Ej! O dobra, myślałem, że to jest z tego, z bloków żelaza, ale nie. Niestety. I napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebym grał na tym serwerze, na jakichś shaderach. Czy na tym serwerze, na ty, w tej serii ogólnie. O, tu postawię. I nie wiem, na razie odłożę jakieś niepotrzebne rzeczy. Nie wiem, to, to, to mi się nie przyda, bo na razie nie ma co mnie atakować w ogóle, więc robić, że będzie cały czas dzień. Um. Ja na tyle chyba mi nie wystarczy. A, z jednego to sześć aż wypada, no to dwa razy więcej, no to to się bardzo opłaca tak naprawdę. No, prawie jesteśmy w połowie chyba. No. Tam jest w ogóle stół do tego, en, znaczy w sensie enchanting tam jest. Tylko mnie dziwi, dlaczego na tamtej wyspie jest tak mało diamentów. Te... No dobra, bo myślałem, że to jest od tej wyspy. To od tamtej. Bo jak tam jest tak mało diamentów, znaczy mało. Trochę ich jest, ale... Nie wiem, pewnie na jakichś innych wyspach, może tutaj nawet, albo tam. Też będą jakieś diamenty.
Dobra, chyba tyle wystarczy. Aż tak daleko tam nie ma. Aż tyle to będzie za dużo. Dobra, najwyżej będziemy mieć na tam na przykład się przebudować. Dobra. O, miałem nie sprintować. Dobra, tu są te łóżka. Co jest nie tak? Nie ma w ogóle jednych drzwi, nie wiem, czy to celowo. O kurde, tu jest zombiak. Dobra, żebym nie spadł. Ogólnie możemy też zrobić taki challenge, żeby mieć... Aha, tu jest... Da się podnieść? No nie wiem. O, da się. No. No. O, bo to jest pewnie ten, armor stand. To co to jest? Po prostu trafić w niego. O. No, no przed wybuchem dwa. A tutaj może jest jakaś książka? Nie, nie ma żadnej książki. Mieczyk na ostrość trzy i niezniszczalność dwa. Tak, ta siekiera w sumie jest lepsza, ale dobra. Nie, w sumie git jest, w sumie git. I mamy łóżko. O, i motyka jeszcze jest w dodatku. Tu jest też motyka. Motyka ma niezniszczalność jeden, to ma niezniszczalność trzy. I mamy łóżko. Ja sobie wezmę te łóżko. A, właśnie! Tu są te. Nie wiem, wywalę. To na razie do góry. Trzeba trochę zjeść. A i też y, chciałem powiedzieć, że będziemy się starać w tej serii jak najmniej ginąć. Czyli jedno piętro. Tu są te ugaszone te. I tu jest ten enchanting, którym nie ma nic akurat.
Ale będzie być ciężko chyba właśnie. To jest super system ogólnie. Tu jest pewnie ta potka do odtruwania. O. O. Nie, skoku jest potka. Po co mi skok? No nie wiem, tu nic nie ma, nic nie ma, nic. Jest ten. Dziewięć. U, u. A to są wszystkie rzeczy potrzebne, żeby go ten, żeby go... Siema, Beniu. Kurde, to mogę rzucić mu te, te potki. No to jest ten Bynio, który ma ten. Nie chcę tego. A tego nie mogę zdjąć? Dobra, zdejmę po prostu wszystko. Nie na sobie. Mogę to zaznaczyć, mogę to zaznaczyć. To tak, kontrol C. I robimy tak. Tłumacz. kontrol V. No i tak. To jest. Witam, nazywam się doktor Maximus. D R to znaczy doktor. No wiadomo, dobra. Yy, Michardson, jakieś nazwisko pewnie. Nie wiem, jak tu trafiłem. Cztery tygodnie temu pojechałem do pracy z mister Malice. Super. Mali- nie wiem, jak to się czyta. I panem Cross... Kronsine. Co? Kiedy jakoś się tu pojawiliśmy. To bardzo fajnie, ogólnie. Ale tak by można było po... O, to są to te strony. Łopanie. Łopanie. To ja wezmę akurat. Ale to już przetłumaczę w następnym odcinku. A na dzisiejszy odcinek to by było na tyle. Kolejny odcinek, przypominam, pięć łapek w górę. Myślę, że przyjmiecie tą serię. Bardzo fajnie. No i się żegnamy. Siema.